Wiesz, że jesteś nagrywana? Jak ty będziesz w ogóle się zachowywać, jak debil jakiś, nie? Patrz, dzisiaj zrobiłam sobie paznokcie, nie?
A może byśmy tak odpierdolili coś pojebanego? No nie wiem, prawie nas wyjebali z roboty.
Zobacz takie. Ale nie o tym chciałam. Ja chciałam powiedzieć o tym, wiesz co?
No ale ile wyświetleń na YouTubie?
Nie interesuje mnie w ogóle, mnie to nie interesuje, jak ktoś o mnie coś mówi. Na przykład, ta o tobie powiedziała to, on cały dzień gdzieś na innych jakichś TikToczkach siedzi i później do mnie
Zawsze wiedziałem, że pan jest niedorozwinięty, ale żem nie wiedział, że aż tak.
Pierwsza była znaczna szpycha jak ta lala, kiedy szła bulwarem całkiem doskonała.
przychodzi, o ja Gosi byłem tam, a tamta powiedziała, że ty to i tamto. Gówno mnie!
Druga była ciemna, choć nie na umyśle lubię czarne laski, o nich właśnie myślę.
Nic mnie to nie obchodzi, wiesz? A on tak ciągle, albo tamta, a ta druga to tak samo.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie, to jest teraz trend i to jest teraz młodzież.
I tak było. I niedługo się spotkamy właśnie w tamtym miejscu.
Cztery osiemnastki tylko na niej wozie, lubię być na dole, kiedy ja na górze.
W sądzie. Tak.
Budzimy kurwa sąsiada!
Miałaś mnie wspierać.
<laughs>
Film pod tytułem Wspieram. <laughs> Wspieram Hazi.
Wsparłam.
O, debil tak zachowuje się.
Kochaniutcy, i dlatego trafiajcie na moje konto, żeby wspierać.
Rzęsy mi się skleiły. O, widzisz? Kamila, rzęsy się
Popłakała. Bo to jest bardzo przykre, jeżeli ktoś tak opowiadał ludziom takie rzeczy.
Nieprawda.
No naprawdę, już się dowiedzcie, kim jest ta cudowna osoba w czystych oczach i włosy jak bujnych blond.
Co robimy? Dzwonimy do przyjaciela.
Poznajcie ją, a później oceniajcie.
Ostatecznie i definitywnie. Definitywnie.
Ja jej nie oceniłam, dopiero poznałam, to oceniłam.
Ja siedziałem chyba z 3 dni z tym. Kurwa, najlepsze jest w tym wszystkim to, że była taka sytuacja, taki gość ostatnio do mnie przyjechał, zrobiłem mu tłumik,
I powiem wam, że się nie myliłam, jak ją oceniłam.
Znaczy, że dobrze oceniłaś.
pokazałem wszystko u mnie. Przy nim to robiłem, przy nim wkładałem tulejkę,
Tak, bardzo dobrze.
Czekaj, ale nie oceniłaś.
to u mnie chodzi, u niego nie. I
Oceniłam cię.
Mówiłaś, że nie oceniłaś, <laughs> zanim poznałaś.
jak ja mam to wytłumaczyć, bo ja za głupi na to jestem, nie mam zielonego pojęcia, nie?
Najpierw poznałaś, a później oceniałaś.
Dobra, jebać to gówno.
No panie, jak to chuj tam?
A, ale wiadomo, że pierw oceniasz, później poznajesz, nie?
Najpierw pan zaczyna, a potem się pan wścieka?
No.
No.
To trachnij go.
I tak to było, moi mili. Dlatego no, moje pierwsze stwierdzenie, jak spotkałam tą osobę w top 1 na TikToku, Hazi, to określiłam ją jako człowiek anioł. Tak. Dlatego, że święta i ma przybranie anielskie.
Czemu się mi rzęsy skleiły?
Za dużo płakałaś przez tych ludzi, co cię obgadują. Zastanówcie się, czy tam z torcikiem, nie? Kurczę, był torcik.
Właśnie nie jest.
A to jest moja noga.
A to są moje nowe paznokcie. Au, au.
Ułap, ułap.
Ładne? Kasia ma jakieś czerwone wino.
Które ładniejsze?
No. Tyle.
Tapujemy, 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 tapujemy.
Czemu nie tapujecie? Wszyscy mówią, że najbardziej leniwą drużynę ma Hazi. Bo w ciągu godziny potrafią naprawdę nabić 20-30 tysięcy, a u mnie nabijacie ledwo 5.
To jest straszne.
A tu jest główny tapowicz i też nic nie tapuje. Pani moderator Katarzyna Piątek.
Tapuję najwięcej.
Mhm. Chyba Furcikowi.
Ani razu tam nie zatapnęłam.
No. Będziemy zaraz farbować włosy.
Też. To co, zobaczymy, jak wyszło?
Co?
Nagranie? <laughs>